O dobrych książkach opowiada Magdalena Makowiec. Dzień dobry Państwu. Dziś zapraszam do wysłuchania mojej opinii o książce Karen Swan Noc w Paryżu. Na początek powiem w kilku zdaniach, o czym jest powieść. Główna bohaterka to dwudziestosiedmioletnia Flora, profesjonalistka w każdym calu, ceniona znawczyni sztuki i wszystkiego, co z nią związane. Wydarzenia, nazwiska, najbardziej prestiżowe aukcje, absolutnie nic nie umknie jej uwadze. Za sprawą niecierpiącego zwłoki zlecenia bohaterka ląduje w Paryżu i spotyka się z rodziną Vermeilów. Majętni zleceniodawcy powierzają Florze niezwykle ekscytujące zadanie. Właśnie dowiedzieli się o mieszkaniu, o którym nie mieli pojęcia, a w tymże mieszkaniu znajdował się pokaźny zbiór bezcennych dzieł sztuki. Jak się później okazało, lokum miało pozostać nieodkryte do czasu śmierci rodziców pana domu. Tymczasem jego matka żyje, ma się doskonale i kategorycznie odmawia jakiegokolwiek komentarza na temat nieruchomości. Flora z zafascynowaniem zabiera się do pracy i rozpoczyna badanie pochodzenia każdego z odnalezionych dzieł. W miarę jak zanurza się w przeszłość, natrafia na nazwisko, które bardzo komplikuje całą sytuację, a im bardziej brnie w szczegóły, tym bardziej szokujące fakty odkrywa. Drodzy Państwo, Noc w Paryżu to jedna z tych książek, które maksymalnie pochłonęły moją uwagę. A gdy oderwałam się na chwilę od czytania, by zrobić krótką przerwę, okazało się, że już dawno przekroczyłam połowę powieści. W przypadku tej historii mogę wskazać co najmniej kilka wątków, które bardzo skutecznie przyciągnęły moją uwagę. Po pierwsze, motyw dzieł sztuki, czyli temat, w którym jestem totalną ignorantką, ale mimo to ogromnie dałam się wciągnąć w tajemnice skrywane w odnalezionych przedmiotach. Drugim wątkiem jest relacja brat-siostra. Zarówno Flora i Freddy, jak i Natasza oraz Xavier reprezentują dość wyjątkową braterską więź, bliską, niezachwianą, odważną i wspierającą się nawzajem w każdych okolicznościach. Ważny jest również sam Paryż. To w nim rozgrywa się większość fabuły i przyznaję, że to miasto wyśmienicie odegrało rolę tła wydarzeń, wypełniając szczelnie każdy szczegół literackiego obrazu, który stworzyła autorka. Nie brakuje tu również romansu. Flora niejednokrotnie podkreśla, że nigdy w życiu nie doświadczyła czegoś takiego jak zakochanie się, a podczas wielu rozmów z przyjaciółką Ines przekonywała, że ten temat zwyczajnie jej nie dotyczy. Jedyne, czego nie potrafiła racjonalnie wytłumaczyć sobie i innym, to uczucie, które ogarniało ją w towarzystwie Xaviera. Losy tej dość nietypowej pary Były naprawdę trafionym i doskonale przemyślanym dodatkiem do głównego wątku. Nie wiem, czy mieliście już Państwo do czynienia z książkami Karen Swan. Ja mam za sobą już kilka tytułów autorki i znam to jej charakterystyczne, lekkie pióro. Każdą książkę czytało się zawsze bardzo przyjemnie i szybko. Noc w Paryżu to literatura obyczajowa i pod żadnym pozorem nie można nazwać jej nudną czy mało oryginalną. Począwszy od motywu dzieł sztuki i tajemnicy, którą skrywa, aż po zwroty akcji, których w żadnym stopniu nie da się przewidzieć. Myślę, że każdy z tych elementów świetnie współgra ze sobą, tworząc mieszankę, w której uwaga czytelnika zatraca się bez reszty. Wiecie Państwo, to jest ten stan, gdy po przeczytaniu książki zadajecie sobie pytanie, jak, ale jak to możliwe? Jednak w tym przypadku analizowanie faktów w każdy możliwy sposób zawsze daje takie samo rozwiązanie zagadki. Skrupulatne śledztwo przeprowadzone przez Florę i jej umiejętne łączenie faktów nie pozostawia absolutnie żadnych wątpliwości. Na koniec jeszcze wspomnę, że Noc w Paryżu polecam przede wszystkim fanom literatury obyczajowej. Co więcej, jeżeli lubicie dreszczyk emocji związany z rozwiązywaniem intrygującej zagadki, to książka dla Was. To powieść wręcz idealna na wakacyjny wypoczynek. Ach, i tu jeszcze na koniec taka ciekawostka. Otóż niektóre występujące w fabule wątki zostały oparte na prawdziwych wydarzeniach. A na końcu książki autorka wyraźnie określa, gdzie kończą się fakty, a zaczyna fikcja. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę dobrego dnia i do usłyszenia niebawem. Dobry Book, podcast, w którym usłyszycie o dobrych książkach.